No to powiedzcie mi, o czym byście chcieli porozmawiać.
O czarach, proszę pani, bo my tu mamy czarodzieja w klasie.
Trzeba myśl połączyć z sercem.
Ty też masz ten dar.
Czarodziejską moc?
Wiesz, że nie wierzę w czary.
Nic mi nie masz do powiedzenia? Gdzieś ty się włóczył do tej pory.
Nie znam pana.
Podziel się ze mną swoją tajemnicą. Oddaj mi aparat swojej matki. Oddaj mi swoją moc.
Musisz sam zrozumieć, kim chcesz być.
To niebezpieczna zabawka, nawet dla takiego czarodzieja jak ty.
Chcę, żądam, rozkazuję.
Wiesz, jak ci zazdrościłem?
Czego?
Że wszystko możesz.
Jeżeli twoją magiczną moc przejmie ktoś, kto chce zapanować nad światem, to ta cudowna siła zmieni się w śmiercionośną broń. Nie możesz do tego dopuścić.
Zaufaj mi.